Siema wszystkim, to ja, Fnafowy Bakłażanek, a to jest pierwszy odcinek z serii Five Nights at Freddy's dwa Deluxe Edition. Chwila, moment. Wróciłem. Nieprawdaż? Trochę mnie nie było tutaj. Nie, ale w skrócie mówiąc, zrobiłem sobie przerwę, bo nie chciało mi się totalnie nagrywać. I z tego powodu, że zaczęły się wakacje, wracam do nagrywania. I się to za to biorę, bo tutaj trzeba trochę porzucać materiałów i pograć. No i na start lecimy z Five Nights at Freddy's dwa Deluxe Edition. To jest FNAF dwa, tylko że z, z, jest bardziej, bardziej ulepszony, jest o wiele lepiej to wygląda niż poprzedni Five Nights at Freddy's dwa. Jest więcej takich ciekawszych elementów. Już menu mi się mega podoba. Można klikać w nosek Freddy'ego. No i co no, zostawcie lajka i suba i lecimy. Dobra. A pomoc trzeba. Wielkie otwarcie, dobra. Co może pójść złego? sto dolarów. Dobra. Noc pierwsza. Widzimy. Dobra. O, już grafika o wiele lepsza. Mhm. O, patrzcie na to. Jak klikam nosek, to... Jak klikam nosek, nie chce mi się słuchać Fungaja. Jak klikam nosek, to takie, to taki efekt. Pokazuje się gwiazdki, aż się... Uhu, dobra. Zobaczmy, jak to wygląda. Maska jak zwykle zostaje taka, jaka jest. O, nawet data jest pokazana. osiemdziesiąty siódmy. Ja się na tym nie znam. To jest, to jest chyba ósmego listopada, jak się nie mylę. Dobra, kamery takie same jak zawsze. Nic się nie zmieniło. O, pokazuje nawet, y, jak się nakręca. Fajnie. No fajnie, dobra. Więc tak. Jakie ja mam plany na wakacje? No, chcę nagrywać regularnie, żeby przede wszystkim wrócić do tej swojej, tego standardu, żeby nagrywać. Po prostu, no, muszę, po prostu to już była najwyższa pora, żeby wrócić do nagrywania na YouTubie, bo no, trochę mam wrażenie, że nie było ciekawie w moim życiu, jak nie nagrywałem, więc stwierdzam, że wrócę, wrócę do nagrywania i będzie o wiele lepiej. Dobra. Ale co no, grafik, grafika mi się o wiele bardziej podoba. Lepsze rzeczy są tutaj.
No. I tutaj ponoć jest też ukryta noc ósma. I będę miał zamiar ją przejść. Ogólnie autor tej gry, to się nie jest Scott, tylko ten, który stworzył tę wersję Deluxe Five Nights at Freddy's dwa. On stworzył również wersję Deluxe w wersji Five Nights at Freddy's jeden i jest na ostatniej prostej, żeby skończyć wersję tą Deluxe dla FNAFa trójki. I niedługo jeszcze ma powstać Deluxe FNAF cztery, więc to będę też przechodził. No i oczywiście muszę skończyć Glitch Attraction. No ale to niedługo wrzucę te materiały związane z Glitch Attraction, bo trzeba to skończyć i to, to jest pewniak. Dobra, chodźmy już. O właśnie. Już pozytywka się rozkręca, trzeba ją pompować. Co jest? O, ty Bonnie, nie, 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 nie podoba mi się to już. Już ktoś idzie po mój zad. Już tutaj Bonnie idzie po mój zad. Hm. O! O shit, o shit, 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 shit. Nie podoba mi się to. Co jest? Druga jem. No nie słychać aż tak głośno tego music boxa, tylko słychać echo tego właśnie, mam takie wrażenie. No, pięknie, tu ucieka, jeszcze uciekła. Jest trzecia. Dzisiaj robię dwie noce. Pierwszą i drugą będę robił. A w następnych odcinkach będę robił pozostałe. O shit, to coś złego oznaczało. O nie, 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 tylko nie on. Tylko nie on. Tylko nie on. O, o, o shit, jest Szwed. <gasps> Fazdonger. O, to i Bonnie jest tutaj. Ja czekam na Toy Bonniego. Fazdonger tam jest. Idź sobie z paślaku. El Macho głupie. Czekam na tego Toy Bonniego, aż się ruszy. <gasps> O shit. O shit, shit. O nie, tu czeka jeszcze? Ja się tu nie spodziewałem. Co to jest, kur...
Tu jest... Ten gameplay się jeszcze bardziej ciekawie zapowiada niż... Aha, jeszcze zajebiście. Zakładam maskę po prostu, wywalony mam to. O! Oj, to i Bonnie, siema. O nie. Pazdonger, idź sobie. Dobra, zakładam maskę po prostu i koniec. Idźcie sobie ode mnie. Ja się bronię tą maską, nikt mnie nie dorwie. Auf Wiedersehen. Słyszę to odgłosy w szybach. O, o, pozytywka. Ale życie. O, dostałem achievement. Jedna noc u Freddy'ego. Uhu. Dobra, ale chwila, musimy restart mały. F dwa, ja pierdzielę. No, muszę niestety potwierdzić grę. Za każdym razem. Dobra. Trzeba tak. No, trzy pokazał mi minutnik. No niech będzie to. Dobra. Do... Mm, kontynuuj. No, o! Tego nie wiedziałem, że można takie coś zrobić. No tak, noc pierwsza za nami, ale noc druga będzie to chyba jeszcze większa rzeźnia. O, telefon dzwoni.
Uh, hello? Hello?
No siema.
Uh, see, I told you your first night wouldn't be a problem. You're a natural.
Dzięki.
Uh, by now I'm sure you've noticed the older models sitting in the back room.
No to wiem akurat.
Uh, those are from the previous location, and we just use them for parts now. The idea at first was to repair them.
No.
Uh, they even started retrofitting them with some of the newer technology, but they were just so ugly, you know? And the smell. Uh, uh, so the company decided to just go in a whole new direction and make them super kid-friendly.
Mhm.
Uh, those older ones shouldn't be able to walk around, but if they do, the whole Freddy head trick should work on them too, so whatever.
Fajnie.
Uh, <laughs> I loved those old characters. Uh, did you ever see Foxy the Pirate? Oh wait, Foxy. Oh yeah, Foxy.
A, Fox.
Uh, hey, listen. Uh, that one was always a bit twitchy. Uh, I'm not sure if the Freddy head trick will work on Foxy.
Oho, no fajnie.
Uh, if for some reason he activates during the night and you see him standing at the far end of the hall, uh, just flash your light at him from time to time. Those older models would always get disoriented with bright light. It would cause a system restart or something. Uh, come to think of it, you might want to try that on any room where something undesirable might be. It might hold him in place for a few seconds.
Mego, co ty tu robisz?
Uh, that glitch might have carried over to the newer models, too. Uh, one more thing. Don't forget the music box. I'll be honest, I never liked that puppet thing.
No to pięknie.
It's always thinking, and it can go anywhere. Uh, I don't think the Freddy mask will fool it, so just don't forget the music box.
Dobra.
Um, anyway, I'm sure it won't be a problem. Uh, have a good night, and I'll talk to you tomorrow.
Balloon Boy! Och, to już, a świetnie, Balloon Boy idzie po mnie. O, tu Balloon Boy. Poszedł sobie. Balloon Boy wydaje dźwięk, jak odchodzi, wychodzi, z, jak go powstrzymamy. Ty, świetnie. Ale to mi pomoże w tej grze bardzo. O, świetnie, jeszcze ktoś idzie. Kto to tam jest? Kurde. O, o. O, Lucio, tu i Chiki nawet jest?
To i czekamy na tę animację, świetnie. Idź sobie Toy Bonnie. Do Foxy'ego szybko. No pięknie. No to świetnie. Co to było? Nie, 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 nie. Toy Chica. <gasps> Foxy i Mangle jednocześnie inaczej wyglądają. Weź Toy Bonnie.
Hi.
Idź sobie.
Bye bye.
Ja pierdzielę, jaki tu chaos jest. Coś tu jeszcze idzie. No pięknie, Foxy, siema. Ja nie wiem, co jest w szybach w ogóle. To jest, straciłem kontrolę nad szybami. Wiem tyle, że coś idzie po mnie. Nie wiem. Nie słyszałem właśnie Mangle. O ty! Jaką ma animację! Ten Freddy ma ciekawą animację, nie ukrywam.
Ja pie... O nie, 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 nie. Jest, udało się. Dwie nocy Freddy'ego. Let's go. O, mogę nacisnąć i przytrzymać space, spację, żeby pominąć cutscenkę. Bardzo fajnie to zrobili, nie ukrywam. Ale co mi tam szkodzi? Mm, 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 mm. No, odwracałem się na lewo i prawo. No i co no? Lecimy. It's me. Dobra. Noc trzecią zostawiamy na następny odcinek. No i to był Five Nights at Freddy's dwa Deluxe. No i co mogę sądzić o tej grze? Gra mega fajna, jest o wiele ciekawszych animacji. Przede wszystkim... Przede wszystkim plus taki przy tym, że można teraz wiedzieć, kiedy Balloon Boy se spierdoli, za przeproszeniem. Bo powie ten do swojej baba i to oznacza, że już sobie poszedł, więc to jest mega świetne. To i Chica ma własną animację, jak y, zakładasz maskę taką jak po Toy Bonnie, to się szanuje. Jestem ciekaw, jak Mangle będzie funkcjonowała w takim razie. Toy Freddy też ciekawa animacja. No i teraz plus do tego jest taki, że można na korytarzu każdego zobaczyć. To mega dodali. No, ale nie się z tym. W następnym odcinku przejdziemy noc trzecią. I najprawdopodobniej czwartą, ale jeszcze zobaczę od mojej chęci. Więc to byłoby na tyle w tym odcinku. Zostawcie lajka i suba. I do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, miłego. Elo!